Dobry wieczór Państwu. Dziś trzecia, ostatnia odsłona kina plenerowego, kina letniego w Antoninie. I dziś wyjątkowa okazja, bo zobaczymy tak naprawdę prawdziwego Białego Kruka. Film, którego fragmenty wprawdzie możemy gdzieś tam w internecie znaleźć, ale w całości jest on praktycznie nie do zdobycia, nie do zobaczenia w sieci. I dziś właśnie Pruska legenda miłosna tutaj w Antoninie zostanie pokazana. Film niemiecki z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W skrócie można powiedzieć, że opowiada o historii miłości pomiędzy Elizą Radziwiłłówną a księciem Wilhelmem, czyli później, późniejszym władcą Rzeszy Niemieckiej. Film o nieszczęśliwej miłości. O miłości można powiedzieć zakazanej, ale nie tylko tej pomiędzy Elizą a Wilhelmem, ale też pomiędzy twórcami tego filmu, bo przez dwanaście lat leżał on zamknięty w szafie. Dlaczego? To też pytanie do naszego gościa Tomasza Raczka.
Tak, mają Państwo dzisiaj wyjątkową okazję, żeby zobaczyć film bardzo mało znany, nie tylko w Polsce, ale na świecie. No i chyba nie ma lepszego miejsca na świecie, żeby ten film oglądać, niż tutaj właśnie w Antoninie, bo będzie on opowiadał o tych Radziwiłłach, którzy nazywani są linią, linią berlińsko-antonińską czy antonińsko-berlińską. To jest ważna linia rodowa i to jest także ważna szansa, jaką miała Polska na to, żeby historia się trochę inaczej potoczyła w dziewiętnastym wieku, kiedy rozgrywa się akcja filmu. Mianowicie wielka miłość, która połączyła Elizę Radziwiłłównę, czyli księżniczkę naszą, <laughs> z następcą tronu pruskiego. I to była prawdziwa miłość, tak? Zresztą zobaczą Państwo szczegółowo opowiedzianą historię tej miłości. Dla Niemców i w ogóle w świecie niemieckojęzycznym ta historia miłosna porównywana jest do historii Sisi. I ta nasza Eliza ma taką mniej więcej też sławę w niemieckojęzycznym świecie. I dlaczego to się tak, to się nie tyle, no tak, to się źle skończyło, ale przede wszystkim się nie stało tym, czym mogło, bo mogło zmienić historię stosunków polsko-niemieckich. Mogła ta miłość po, nie poróżnić, ale pogodzić dwa kraje. No i być może od tego momentu trochę inaczej by nasze losy się potoczyły. Ale miłość nie mogła się spełnić z powodu rozgrywek dynastycznych, rozgrywek wynikających z takich kalkulacji, kalkulacji matrymonialnych, w których trochę tak jak w brytyjskiej rodzinie królewskiej teraz dowiadujemy się od czasu do czasu, że coś jest możliwe, a coś jest niemożliwe, bo taki jest zwyczaj, bo, bo ten po tym może coś otrzymać, osiągnąć, a, a inny właśnie jest absolutnie do tego niedopuszczany ze względu na swoje pochodzenie. I tu było też tak samo, to znaczy Prusy bały się pochodzenia Radziwiłłówny nawet nie tylko ze względu na polskość, ale na to, że to była wschodnia polskość, czyli z terenów wschodnich. A do tego się wmieszał kto? Kto mógł się wmieszać w tę całą konstrukcję dynastyczną, uniemożliwiając sojusz matrymonialny, miłosny Polski z Prusami? Kto był w tym najbardziej zainteresowany i kto najwięcej namieszał? Bismarck? No swoją drogą, ale, ale jeszcze myślmy dalej. Komu zależy, żeby nie było dobrze? Rosja, w Petersburgu knuli. I to zobaczymy w tym filmie. Oni stali się ofiarami dynastycznych kombinacji przeprowadzanych w Berlinie i w Petersburgu. Miłość nie miała tutaj nic do rzeczy i stali się jej zakładnikami, a potem ofiarami, ale jak wiemy, Wilhelm sobie poradził, bo został władcą Prus, a no, nasza Eliza skończyła w taki sposób, jaki Państwo zobaczą w filmie, bo oczywiście niczego nie będę uprzedzał. I teraz historia tego filmu. On został wyprodukowany w Niemczech, to jest niemiecki film, w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Dlatego niemiecki, że tak jak powiedziałem wcześniej, historia w niemieckojęzycznych krajach, to dotyczy nie tylko Niemiec, ale Austrii, Szwajcarii, jest bardzo znana. Wiele książek powstało na ten temat i, i ma charakter ta, takiej kultowej opowieści miłosnej. Wobec tego Niemcy dążyli do tego, żeby ją sfilmować. I zaangażowali, pamiętajmy, trzydziesty ósmy rok, Trzecia Rzesza. I wtedy rusza produkcja tego filmu. Do roli pięknej Radziwiłłówny jest zatrudniona jedna z największych gwiazd filmowych Niemiec, Lida Baarová. No i jak Państwo słyszą, to takie mało niemieckie nazwisko, bo ona była Czeszką. Lida Baarová była gwiazdą filmu Trzeciej Rzeszy. I wszystko wskazywało na to, że jej gwiazdorstwo i jej popularność bardzo pomogą filmowi. Niestety okazało się, że to jest jakby klątwa nad tą Radziwiłłówną, no bo ona grała właśnie Radziwiłłównę, polegająca na tym, że sama Lina, e, Lida Baarová wdała się w romans. I to najgorzej jak można, bo z Goebbelsem. Ale, no paskudnie, że z Goebbelsem, ale kłopot nie polegał na tym, że on był taki zły. Kłopot polegał na tym, że on był żonaty z Magdą Goebbels i miał sześcioro dzieci. I zakochał się w Lidzie Baarowej tak bardzo, że chciał rzucić Magdę Goebbels, tę, która potem za niego życie oddała.
i, i swoje dzieci z miłości do pięknej aktorki. I wmieszał się w to zupełnie jak dawniej. Królowie decydowali o miłości. Tutaj Hitler się wmieszał i powiedział: po moim trupie. Nie zostawisz Magdy, powiedział do Goebbelsa, bo ty, Magda i twoje dzieci macie być wzorem dla całej e, trzeciej Rzeszy, dla wszystkich rodzin w trzeciej Rzeszy, bo my chcemy mieć takie rodziny, jak wy tworzycie z Magdą, oddaną ci absolutnie, z szóstką dzieci. Nie zostawisz jej teraz po to, żeby z aktoreczką związać się. No on mówił, że absolutnie musi, bo to miłość. E, Hitler na to powiedział tak. Nie zgadzam się na to, Lida musi zniknąć. I Lida Baarová dostała bana i musiała opuścić trzecią Rzeszę i zniknąć. Po to, żeby uratować trzecią Rzeszę i koncepcję w ogóle rodziny i funkcjonowania tego państwa. Goebbels został z Magdą Goebbels, a potem razem popełnili samobójstwo pod koniec wojny, zabijając wszystkie swoje dzieci w tym samym momencie. Ale jednak przez te kolejne lata stanowił pewien punkt odniesienia dla wszystkich Niemców. Lida Baarová zniknęła. Zniknęła z niemieckiego świata filmowego i film z nią też musiał zniknąć. Dlatego ten film zrealizowany w trzydziestym ósmym roku nie miał premiery. Nie miał premiery w Niemczech aż do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego. Cenzura go zdjęła. Był odłożony na półki. To był pułkownik, ale nie nasz pułkownik, tylko ich pułkownik. I w międzyczasie mógł zejść z półek tylko dlatego, że Hitler i Trzecia Rzesza zniknęli z horyzontu i w ogóle z naszego świata. Premiera ostatecznie odbyła się w roku pięćdziesiątym. To już było po wszystkim. To no, może jeszcze Lida Baarová żyła, ale już z wyrokiem. Bo wtedy, kiedy premierę miał ten film, Lida Baarová wróciła do Czechosłowacji i otrzymała tam wyrok karę śmierci za współpracę z Hitlerem i z Trzecią Rzeszą. I wtedy ten film się pojawia, a Czesi, którzy nie są okrutnym narodem, powiedzieli tak: dobra tam z tą karą śmierci, nie będziemy wykonywać kary śmierci, ale znikaj z oczu. Więc po raz drugi dostała bana, została wyrzucona. Wcześniej z Niemiec przez miłość z Goebbelsem, potem z Czech przez wyrok, y, który skazywał ją za współpracę z Trzecią Rzeszą i z Hitlerem. Y, musiała wyjechać, o karierze dalej nie było mowy, dalszej karierze, ale żyła jeszcze długo. Lida Baarová, ta piękna, a zobaczą Państwo, jaka to jest aktorka.
Piękna, olśniewająco, zdolna, śpiewająca, e, urocza, pełna wdzięku i zdolna, naprawdę zdolna aktorka. No, miała złamaną karierę przez całą tę historię. Żyła do roku dwutysięcznego, e, czyli dożyła późnej starości i ostatecznie nic tragicznego ją nie spotkało, takiego ostatecznego, choć życie i karierę miała złamane. Ten film trafił do Polski bardzo późno. Dopiero niedawno, w dwa tysiące siódmym roku, po, y, jego premiera polska, y, gdzie się odbyła?
U nas?
U nas, w Ostrowie Wielkopolskim. Po raz pierwszy został pokazany na y, przeglądzie, na, na festiwalu w Ostrowie Wielkopolskim. Ja nie jestem pewien, czy ten nasz pokaz nie jest drugim kolejnym pokazem w Polsce w ogóle tego filmu. W każdym razie ja o nim wcześniej w ogóle nie widziałem, nie wiedziałem. Przyznaję, że te emocje, które mam nadzieję Państwo wyczuwają w mojej opowieści o filmie, wynikają także z faktu, że nie mogąc się doczekać dzisiejszego wieczora, obejrzałem już ten film i w związku z tym wiem, co Państwa czeka. I mogę powiedzieć, że to jest klasyczny taki film, który się dobrze na leżakach będzie oglądało, prawdziwy film o miłości, o prawdziwej, wielkiej miłości. Film, w którym, oglądając który będziemy dumni z polskich rodzin, bo mamy tutaj rodzinę Radziwiłłów pokazaną bardzo dobrze i pokazaną w sposób szlachetny. To też jest miłe uczucie, kiedy się ogląda ten film. I mamy też oczywiście, last but not least, jest Chopin. No jest Chopin. Właściwie z całej tej opowieści nie wynikało, że tu jest Chopin. No ale oni się znaleźli w pałacu i, i Chopin dla nich grał. Chopin jako dziecko. To, jak został pokazany Chopin, taki dziesięciolatek, dwunastolatek w tym filmie, to już dajmy spokój, nie, nie dyskutujmy, czy on był podobny, czy niepodobny. Ten Chopin tutaj to tak, takie dziecko kukiełka trochę jest. No ale gra muzykę Chopina, wszyscy mówią o nim w samych superlatywach i generalnie jest zaznaczony Chopin jako, jak jest on tam przedstawiony, kompozytor polski urodzony z ojca Francuza, co jest bardzo podkreślane, bo wszędzie poza Polską mówi się o Chopinie, że to jest kompozytor o korzeniach polsko-francuskich. We Francji tylko mówi się, że to jest kompozytor francuski, a tylko w Polsce mówi się, że to jest kompozytor polski.
Natomiast w pozostałej części świata mówi się o obu tych korzeniach, które słychać w nim, chociaż sam Chopin, kiedy go pytano o, o to, o jako, jakąś jego identyfikację narodową, to zawsze podkreślał, że jest Polakiem, że czuje się Polakiem dlatego, że, że wszystko, co w muzyce tworzy, jest wzięte z polskiego pejzażu, z polskich pieśni ludowych, z polskiej obyczajowości, z polskiej wrażliwości. No ale życie tak się potoczyło, że już jako młody człowiek, bardzo młody, wywieziony został z Polski przez rodzinę i to należy jasno powiedzieć, że został wywieziony wbrew własnej woli, bo chciał wziąć udział w powstaniu listopadowym. Rodzina bała się słusznie, że zginie i że z wielkiej jego kariery i talentu nic nie zostanie, więc go wywieźli do Paryża i większość życia dorosłego spędził już w Paryżu. Oglądaliśmy, jak to było później. Nasz przegląd rozpoczął się przecież od Błękitnej Nuty, czyli od opowieści o George Sand i o, o, o końcu jego wielkiej kariery, kiedy już był schorowany. Stary to on nigdy nie był, bo miał trzydzieści parę lat, jak umierał, no ale był już schorowany i, i już doświadczony wieloma różnymi przeżyciami. Tu mamy go na samym początku kariery, gdzie jest po prostu takim chłopaczkiem super zdolnym, którego wszyscy podziwiają.
Tak, i tutaj też jest podkreślone to, że taką pieczę nad nim sprawował Antoni Radziwiłł. I trochę wyprzedzę może to, co będzie w filmie, bo tutaj zobaczymy Chopina jako rzeczywiście dziesięcioletniego chłopca, ale trzeba podkreślić, że Eliza swoje złamane serce leczyła tutaj w Antoninie. I właśnie tutaj w trakcie tego apogeum swojego kryzysu sercowego, emocjonalnego właśnie spotkała Chopina i tak jak czytamy w przekazach, Chopin, ucząc jej siostrę grać, komponował też dla niej, grał dla niej, a ona go szkicowała. Najwcześniejszy chyba wizerunek Chopina jest w ogóle namalowany właśnie przez Elizę.
Czy tu się wszystko zaczęło i tu się wszystko splątało i tu się wszystko przecina. I to w tym filmie, ciekawe, że niemieckim, a nie polskim, bardzo dobrze zostało pokazane. Film jest troszeczkę zrealizowany w takim stylu anachronicznym, to znaczy on wygląda na starszy niż jest w rzeczywistości. Ja sobie uświadomiłem, oglądając ten film, że przecież on był zrobiony w trzydziestym ósmym roku, a wygląda tak, jakby był dziesięć lat wcześniej nakręcony. Tymczasem rok później, w trzydziestym dziewiątym, przecież już nakręcono pierwszy kolorowy film Przeminęło z wiatrem, który w porównaniu z tym które, filmem, który za chwilę zobaczymy, to jest tak jakby w ogóle z innego stulecia. A to tylko jeden rok dzieli te dwa filmy. No ale weźmy poprawkę na to, bo, no bo tak, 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 taki, taką trudną historię ten film miał od samego początku i tyle tam było złamanych serc i nasza piękna Eliza miała złamane serce, ale i grająca ją Baarová również miała złamane serce i widocznie trzeba mieć złamane serce, żeby przejść do historii i żeby pozwolić widzom wzdychać, ach, jak ona pięknie kochała.
No myślę, że dzisiaj trochę powzdychamy w trakcie tego filmu. Emocji będzie sporo. Tak jak wspomniał pan Tomasz, no to jest niepowtarzalna okazja, żeby ten film zobaczyć, więc mam nadzieję, że będzie to dla państwa piękny wieczór, pomimo bardzo smutnej historii, która się za nim kryje.
Ale to już dawno było, a dzisiaj możemy sobie pooglądać film, który y, po prostu może się Państwu spodobać. Mam nadzieję, że długo będą Państwo pamiętali dzisiejsze spotkanie, nie dlatego, że jest chłodno, y, ale dlatego, że jest fajnie i że y, zdecydowali się Państwo być z nami, za co bardzo, bardzo w imieniu własnym i organizatorów dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Miłego seansu.
Miłego seansu.